Hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys. I standardowo od jakiegoś czasu już nie grałem, a dzisiaj sobie zrobimy co wiadomo, kółeczko. Pięć klejnotów czy pięć żetonków będzie? To pytanie. No, wygląda na pięć klejnotów. Dokładnie. Pięć klejnotów, okej. Dobra, to żeby nie było nudno, to sobie otworzymy pudełko jeszcze przy okazji. Mam trochę tych żetonów, to wykorzystam. O, super legendarny. No, jestem w szoku. Naprawdę? Dostałem legendarne, legendarnego skina? No, to dobra, to, to, to zmieniamy, zmieniamy. Legendarny. Jest, super girl jakiś. Czy super girl to powinno być chyba, tak? Czy super dziewczynka. No. Okej. Yy, mam jakieś tu misję? Mam. Dobra, niedużo mi brakuje do kolejnej do odblokowania, więc może mi się dzisiaj uda odblokować. Ostatni dzień, co my tu mamy? Pojedynek, jeden, jedna runda, jedna runda, trzy rundy, próby na czas. Dobra, zagram sobie najpierw to na rozgrzewkę. Skoro to jedna runda, to chyba trzydzieści dwie osoby startują w jednej rundzie. Hmm. A nie, jest jeden na jeden. Okej. W sumie ostatnio w Stumble Guys nic fajnego się nowego nie pojawiło. Aha, okej. Tu kolega, że tak powiem. Ach, nie trafiłem go. Może się uda, że tak powiem, go gdzieś tutaj... Mhm. On dostał, ale cóż z tego. Dobra. O, ja sobie to tak przejdę. Ach, nie, nie tak, nie tak. Dobra. O, a jak on to zrobił, że on skoczył? To przecież tak się nie da skoczyć. Dobra, niech on będzie pierwszy. Przecież tak się nie da przeskoczyć. No, taka sztuczka. Tu idzie, widzę tak. Mhm. Uuuu. O. No, ej, ale co się stało, to nie wiem, nieważne. No, rozgrzewkę, bo no dobrze ten grał kolega, o jak on dobrze grał. Nie spodziewałem się po nim, że on będzie tak dobrze grał. No ale, mm, dobra, kolejną lecimy mapkę. No właśnie, tak jak zacząłem mówić, nie skończyłem. W sumie w Stumble Guys nic fajnego ostatnio nie wprowadziło. Dlatego ja też rzadziej gram w sumie.
No jest tam ten Stumble Pass, niby fajniejszy troszeczkę zrobili, jest troszeczkę e, tych wydarzeń takich dziwnych, o takich jak, jak to, gdzie można sobie porywalizować. W sumie jest jedna mapka i nie jest to jakoś tam super skomplikowane. O, zrzucimy Marcelinę? Zrzucimy? Nie, nie zrzucimy Marceliny. Ale Superboxa może moglibyśmy zrzucić. No, spadaj. Dobra, spadł. Ale byłem niedobry. W sumie chyba nie grał kolega. Czekał, aż ktoś zejdzie. Ach. Oj! Ale dostałem <laughs> widłami po... Ej, dobra, dobra, to powtórzymy to. Ale dostałem widłami, co? Widzieliście to? Dobre to było. Podobało mi się. No, to takie wydarzenie jest. No jest jedna runda w sumie. I... I tyle. Gdzie zdobywa się punkty, właśnie jakieś nagrody. No w wcześniejszych tych było fajnie, bo można było za każdą wygraną tam były stopnie i można było wygrać coś. Yy, a to właśnie gwiazdki, a to emotkę jakąś, a to coś tam, no, związanego z postacią w sumie. A teraz w sumie, no to tylko się zbiera gwiazdki. Koronki z tego, no to są takie sobie. Bo to też chyba gwiazdki są, nawet nie korony. Ale generalnie, no to jest jakieś urozmaicenie. Jestem ciekaw, co na wakacje zrobią nowego. Super. Ojej, tu mnie walną. Dobra, hi. Hi ho. Skoczę sobie do przodu od razu. Chyba go zrzuciłem niechcący. Player jakiś tam skoczył. Ach, nie trafiłem. No cóż. Chyba spadł prawie przeze mnie. Mhm. No i wybuch i wypadłem. Nie, no naprawdę, dobra. No cóż, zrzucił mnie ktoś. Ale no widzicie, no to jest takie, no w sumie, no jakieś tam nagrody są z tego, doświadczenie. Także jest tu. A tutaj są jakieś mapki, los, trzy losowe mapki. No to chyba wolę sobie zagrać, wolę sobie zagrać standardowo. Czy ja mam jeszcze jakąś misję do odebrania? Dojść do trzeciej rundy, zdobądź punkty doświadczenia. Ok, czyli coś tam zrobiłem. Dobra, tu mamy dwie misje zrobione i mamy chyba skina, prawda? Nie, jeszcze nie, brakuje mi jednego tego. Dobra, to dodać do trzeciej rundy w jednej grze. No to odblokuję sobie to teraz chyba. Hmm.
No ale z tych trzech gier, tak na dobrą sprawę, Squad Busters, Brawl Stars i Stumble Guys, a jeszcze z czterech Fall Guys, to chyba najbardziej mi się, najfajniej mi się teraz gra w Brawl Starsa. No jednak tam są te potyczki takie, że no ma się wpływ. Człowiek się trochę też podenerwuje, jak inni grają, no ale to już cóż, nic na to się nie poradzi. A, skład. Gdzie ja tutaj? No dobra, czemu ja tu środkiem poszedłem, to nie wiem. Przecież to tędy powinienem iść. Dobra. Tu to jeszcze jest tak, że... Okej, poczekamy, aż meduzy sobie polecą. I w sumie co? I tu jestem na jajku. Aj, zabrał mi. Zabrał mi kulkę. Dobra. Jest szesnaście osób, także powiem to... Oj, ale mnie zwolniło, jak wyskoczyłem. Nie wiedziałem, że to mnie tak zwolni. Słuchajcie. Ale mnie ładnie wrzuciło. Zobaczcie, widzieliście to? Czy ja będę pierwszy, czy mi się wydaje? Znaczy, może będę... No, na kulkę środkową. A, nie trafiłem. No dobra, to już lecę do przodu. I wyrzuci mnie? Nie. No dobra, jestem pierwszy. Szkoda, że tu nie ma na czas tego. Bo ja będę musiał teraz czekać na wszystkich. No ale zaraz zobaczymy, co, jak sobie inni poradzą. E, oni są dopiero tu? O rany. To co oni tak słabo? Mm, ale popsuł Hugo Ramirez. Tu jeszcze na początku jest dopiero Hugo Ramirez. Wróciłem do Hugo Ramireza. Dobra, ten tutaj... Co oni tu kombinują? To nie wiem. Aha. O rany, tutaj będzie trzeba czekać na nich wszystkich. No dobra, zobaczymy. W wolnym czasie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to serdecznie zapraszam do subskrypcji. Ja, jak mi mało już do dwustu brakuje, fajnie by było mieć te dwieście, naprawdę, nigdy nie spodziewałem się, że aż tyle. A to jest naprawdę motywacja do dalszego nagrywania kolejnych gierek. E, możecie też napisać w komentarzu, może jaką byście chcieli grę zobaczyć. Bo mówię, z tych czterech Fall Guys, no Fall Guys gram trochę, tak? Fall Guysa trochę, Stumble Guys gram najmniej, ja najwięcej gram w Brawl Starsa. Squad Busters teraz ostatnio też mi coś nie idzie. Zresztą widzieliście to po ostatnim filmiku. Um, No ale... Może są jeszcze jakieś inne gierki, które byście chcieli. Teraz są Mistrzostwa Świata, może coś związanego z, z piłką? Nie wiem. Może? Ja nawet nie wiem, czy są jakieś takie fajne gry związane, no ale na pewno są. FIFA wiem, że jest, ale FIFA... Hmm. No, dobra. Biegnij, Kamyk. Biegnij. O. Przedarliśmy się tutaj, tylko osiem osób awansuje. Jestem drugi. Dobra. Ojej, nie trafiłem. No! Dobra, ale chyba się dostanę, co? Do tego. No, jestem czwarty chyba. No dobra, jesteśmy, zrobiliśmy misję, to już jest coś. O, fajnie, że w Stumble Guys zrobili to właśnie, że można sobie pograć z, ze znajomymi w jednej jednej mapce, w losowe gierki. Albo rywalizując tylko ze znajomymi, także to, to akurat fajnie zrobili, uważam. Dobra. Dobra. Chyba coś mi się wydaje, że nic z tego nie będzie, bo... No. Okej. Pan Hugo Ramirez mam skina, którego ostatnio, którym ostatnio grałem. Ujoj, było blisko laseru. O, jak było blisko. Ach, nie trafiłem go, słuchajcie. Tak, ja sobie tutaj skoczę. O, ten laser wolno leci. Mhm. No ale szybko tam stał nas czterech. Ach, ach, ach. Ten laser tu jest zaskoczeniem trochę. Oj, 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 oj. Zostało... Zostałem sam. O, wygrałem. No. pięćdziesiąt siedem sekund. No to nie jest źle. Wygrałem. No to dostałem koronkę. No proszę, widzicie. Udało mi się. Dawno nie grałem. Zagrałem w normalną grę i dostałem koronę. Fajnie, podoba mi się to. Przejść do przepustki. Co my tu mamy, słuchajcie? O, wiem. Bo mam do odebrania jeszcze bilet, z tego co pamiętam. To zagram sobie w turnieju z wami. Tak jest, mam jeden bilet, drugi bilet, nawet dwa razy mogę zagrać w turnieju. To zagrajmy w turniej. Ale najpierw odbierze, odbierzemy sobie tą misję.
Mogę dobrać skina. Mnich. Świątyni Smoka. Okej. Okay. Nice. Ostatni Stumble wygrywa. Co my tu możemy zagrać? Tu jest jedna runda. Ale to jest wyścig. To są... I tu chyba wezmę udział, bo tu można wygrać, widzę. dwadzieścia pięć klejnotów nawet. Uuu, nieźle. A co to jest? Maraton zbierania. Co to jest? Nie wiadomo, co to za mapka. Dobra, wezmę tą mapkę. Zobaczymy, czy nam dobierze. O, nie działa? Nie, dlaczego? Ja chcę. Jest, dobra. Szybko dobrało. dwadzieścia pięć gemów albo dziesięć gemów za drugą nagrodę chyba jest. Zaczyna się za zero. Trochę jest tutaj, widzę, grających. Nie chcę klikać opuść, bo stracę bilet. A coś nie może dobrać, widzę. Chyba się coś zepsuło. Mam nadzieję, że nie. Hmm. Wybiera tutaj, wymienia tych graczy. Wyrzuca ciągle. Chyba jednak coś się zepsuło, coś mi się wydaje. Dobra, jeszcze poczekam chwilę. I sam wyjdę. Stracę bilet, trudno najwyżej. Nie, no coś się popsuło chyba, widzicie? Tak mi się wydaje, że nie może. Dobiera niby do szesnastu i o, zaczyna się za zero i koniec, wyrzuca. Dobra, wezmę, spróbuję to w takim razie. O, tu wybiera, dobiera normalnie. Tam chyba jest zepsuta, zepsuta coś na mapka. Mapka. Dobra. Mam te bilety, to trzeba wykorzystać w turnieju. No, to tamte były na rozgrzewkę. Potyczki. Barbie Dream Dash. Jest turniejowo. A, siedem osób. Okej, tu, tutaj muszę to, że tak powiem. Ajajaj, no nie, ale zepsułem. Dobra, winda, winda, winda. Tutaj zrzuć kogoś, zrzuć, zrzuć. Kamyk zrzuć. No. Uff, dobra, sukces, udało się. Teraz pytanie, gdzie będzie następny? Ja już sobie tu pójdę. Zaryzykuję.
Bo jeszcze tam walczą. Ktoś podpada. Dostępny za trzy, dwa, jeden. Gitara. Dobra. Nie jest źle. Dobra, jesteśmy blisko gitary. Oj, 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 nie zauważyłem tego. Nie, nie wyskakuj. Dobra. Jeszcze ostatnią zebrałem gitarę. I leżak, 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 leżak jest tu, dobra. Jest. Jest, była gitara. Czyli następny będzie coś innego. Idzie, idę zaraz w to samo miejsce. Czterech zostało graczy. Myślę, że będzie tutaj albo to, albo tutaj to po prawej stronie. Dobra, przeszedłem dalej. Okej. Koniec rundy. Czyli podpadali. Okej. Dobra, myślałem, że to jest... Uff. Siedem osób zostało, więc jeszcze jedna mapka jest na pewno. Powinna być jakaś taka... Eee, znowuż to samo. Ojej. Ojeju, ojeju. Dobra, co mam? Babeczkę, babeczki, babeczki, babeczki. Gdzie są babeczki? Tu są babeczki. Babeczki. Mam babeczkę. O nie! I co? Koniec. Czemu odpadłem? O! What? Wygrał? A, bo on dobył z wierszy. A, no dobra. Mm. Ale które miejsce miałem, nie wiadomo. Tam jakieś punkty widzę tutaj. Pięć gemów dostałem, więc nie jest źle. Mm, maraton zbierania. Dobra, spróbuję jeszcze Legendary Laser Dash. Może teraz... No nie, dalej jest błąd, słuchajcie. No niestety. Nie zagram sobie. Niestety nie zagram sobie. No cóż, to no jeszcze raz spróbuję, ale to podejrzewam, że jest coś uszkodzone. Nie działa ten, ta mapka. Wyszukiwanie pokoju. Nie, nie działa. Trudno. Yy, that's all, folks, jak to mówią w kartunach. To wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hejka. Pa, pa!